Joser zalecącą telewizję, ale nie umiem znaleźć pilota. No dobra. Ale chciałam powiedzieć, że zapraszajcie mnie teraz na Skype'a, z który wam się teraz... No, nie teraz, którego będziecie mieli w opisie. Pierwsza osoba, która mnie zaprosi, dostanie filmik o jej kanale i w ogóle pozdrowienia. Druga osoba dostanie jedną subskrypcję oraz jedną subskrypcję może mam napisać, komu mam dać. Prócz jej, bo jedna jest dla niej już. A trzecia osoba, która mnie zaprosi, dostanie 3 lajki. Zapraszajcie, możecie ze mną tam pogadać oraz zadawać mi pytania do Q&A, więc zapraszajcie. To na tyle w tym filmiku i pa pa.